Hej, dzień dobry, cześć, witajcie. Dzisiaj taki mam jakiś dziwny dzień. Same złe wiadomości od rana, ale nie mogą one demotywować mnie do rozpoczęcia tego dnia. Właśnie lecę do Wojtka. U niego będę robił remont sypialni. Więc nie będę robił chyba takiego specjalnego filmu remontowego, ale postaram wam się nagrać do vlogów, jak zmieniamy. Będziecie widzieli w różnych etapach, jak wyglądają te zmiany. I muszę jeszcze wziąć parownicę, będziemy prawdopodobnie ściągali tapetę. No i zaraz pojadę do Wojtka i pokażę wam, co tam, jak to wygląda i o co chodzi.
Sobie podwójną zrobię.
Słuchajcie, przyszłam na śniadanie do Katarzyny, mojej gwiazdy i właśnie wyciąga...
Dzień dobry.
Ty jesteś po prostu gospodynią.
Tak.
Jesteś gospodynią prawdziwą. Teraz wam pokażę, co przygotowała.
Tak.
Ten ser jest przepyszny. Kasia ubiła masło, niczym Luxuria w teledysku Donatana.
Tak. Tak.
Wyobrażam sobie, jak ubijasz to masło.
Aż się szafka otworzyła z wrażenia.
Tu mam kawunię. Tu będę mieć herbatkę. Boże, czuję się jak na wczasach, słuchajcie. Słuchajcie, u Kasi jest przepiękny widok, zaraz wam pokażę. Czuję tu spokój. Ostatnio mam gorszy okres, więc przyszłam poplotkować. Pokażę, Boże, co ty tu upiekłaś?
No zobacz, nie wiem, co to jest.
Cukinia, ser.
Kilka rodzajów sera tak naprawdę. Jest też ser owczy taki, wiesz, grecki, podobny do fety, ale owczy. To wszystko jest połączone ze śmietaną, z żółtkami, troszeczkę dla ścięcia.
Wow.
Jest też tutaj miód gryczany. No generalnie...
Przyszłam do restauracji po prostu rano. Słuchajcie, jak chcecie zjeść coś dobrego, przyjdźcie rano do Soi.
Zapraszam, zapraszam.
Słucham. Pogadałyśmy, u Kasi piękne mieszkanie. Pokażesz się jeszcze?
Pokażę się, pokażę się.
Tu Katarzyna, jest i Kasia, proszę bardzo, nasza gwiazda.
Hejka!
<laughs> Spotkałyśmy się rano, Kasia przyrządziła mi przepyszne śniadanie.
Z drugą gwiazdą.
Pokażę wam jeszcze piękny widok, zresztą jak Kasię będziecie śledzić, to często wrzuca swoje zachody słońca, które są błędne. No i nie, pranie nie pokazuję. I zdjęcia tutaj, w ogóle światło w tym miejscu najlepsze dla influencera ekstra. Patrzcie na ten widok. Bezkresne prawie, że niebo. Co z tego, że są blokowiska, ale ile nieba tu widać z tego balkonu, to jest coś. I siatka na kota. <laughs>
Słuchajcie, nagrałem plik. <laughs> Myślałem, że nagrałem plik, ale nie nagrałem. Jestem u Wojanka.
Ty tepino!
<laughs> Będziemy dzisiaj robić zmianę pokoju. Kasia to się maluje. Nie śmiej się Kasia ze mnie, że się nie nagrało. <laughs>
Ej, a wiecie, że w tym aparacie jeszcze jest coś takiego, że słychać dźwięk, jak się nagrywa?
Tak, taki jest taki.
No i nie słyszałeś?
Nie. A w ogóle tu też jest lampka z przodu czerwona i też nie zwróciłem na to uwagi. Ściągamy dzisiaj tapetę u Wojtka, będziemy robili zmianę pokoju. Jeszcze szafeczki trzeba będzie zamówić na wymiar. Dzisiaj to zmierzę. Mam pana, który może uda mu się zrobić jeszcze w tym miesiącu, jeszcze ci to wtedy przywiezie. A jeszcze musimy do pana Ireneusza tutaj tajne przejście zrobić ci.
Essa! O, jaką masz essę! <laughs> No, takie śmieszne rzeczy z Wojankiem. Ściągamy tą tapetę, postaramy się ściągnąć to na sucho, żeby nie zniszczyć ściany. Ale łatwo schodzi. Naprawdę, tutaj tynk troszkę, ale nie jest wcale aż tak źle. Wchłonął się jakby, zobacz.
A, patrz, no jak leci.
No tylko staraj się, uważaj jak ten, żeby, bo ona się rozwarstwia ta tapeta, wiesz?
Co? No tutaj jest.
Rozwarstwia się tak czasem, nie? Nie wiem, czy ty masz taki ten, ale żeby powoli ciągnąć, to no w całości zejdzie.
No.
A, ładnie, od razu będzie jaśniej w pokoju, zobaczysz.
Maybe someday when I've grown older, I can see it all clear from above.
Parownica już się grzeje, bo w niektórych momentach zostało trochę kleju.
Parownica już się grzeje?
I tak wygląda łóżko. W ogóle tutaj strasznie dużo miejsca miałeś pod spodem. Monitorki widzę.
No. Jest.
Nie wiem, po co ci te pudełka, ale okej. Jezus, jak tu ciężko złożyć. Słaby bic. I przyznam wam, że ładnie wygląda ta biała ściana, więc prawdopodobnie odmalujemy pokój na jakiś jasny kolor. Będzie ładnie wyglądało. Nie będzie tak mrocznie.
Jasne, że tak.
<laughs> No teraz robimy foteczkę łóżka. I może ktoś przyjedzie po nie. No jak najwyżej nie zabierzemy go w inne miejsce, to się je wystawi, fotki będą. To Wojtek tak powiedział, jak coś, nie ja. To jego pomysł był.
Co będzie?
Zobaczcie, Wojtek zainwestował.
Mhm.
Sprzęcik.
Yes, sir.
Kto ci doradził taki sprzęcik?
Direct team.
Nie rozkręcamy teraz. Uważaj tylko na podłogę, jak będziesz tam wstawał, bo żeby się nie oderwało. Safety first. Użyłem parownicy. Zdarłem resztki kleju. I będziemy mogli w przyszłym tygodniu ładnie to pomalować.
Ale jest ogólnie tak cienkie opakowanie, że jestem ciekawa, czy to na pewno jest telefon.
Ciekawe co to.
Już chyba ładowarki nie ma w środku, dlatego jest takie cienkie.
Jak dla mnie to książka zwykła jakaś.
No. No właśnie, ale nie.
Może to scam?
A jest ładny złoty, nie?
Dobrze, że się nie słuchałaś.
Coś zaraz.
Dobrze, że się nie słuchałam. Teraz będę tak sobie robiła zdjęcia.
Ładny, ładny telefon.
Ej, czekaj.
Ale ładny
Ładny.
Ja wam pokażę mój
case masz.
Ładny case, nie?
aktualny telefon.
A, tu ma normalnie i sobie. Mam dostęp do serca telefonu.
A też masz zbity z tyłu?
Słuchajcie, to jest
Nie pytaj, nie pytaj. Nie pytaj, kto to zrobił.
mój aktualny telefon. Ale rzeczywiście ten złoty troszkę się różni.
No jest taki matowy bardziej, nie?
Jest bardziej matowy.
Szampański kolor.
No.
Już prawie całe rozmontowane.
Polecam się do przeprowadzek.
Rozpakowaliśmy łoże. Przy okazji odkryliśmy dziurę w podłodze. Mam nadzieję, że łóżko to zakryje, bo nie mamy takiego kawałka podłogi, żeby tutaj dociąć. Najwyżej się wytnie z tamtej. <laughs> I składamy. Składamy. Nie wygląda to wcale na proste, więc na pewno zajmie to z godzinkę, dwie. A wziąłeś z drugiej strony plastik? Nie. No, tak.
Masator. No jeszcze tu. Daro!
Co chciałeś? O, fancy schmancy.
Fancy schnancy. Może pod to, na dół, gdzie się kładzie rzeczy.
Spód? Tak, na dno, żebyś mógł... Tak, na dno, żeby można było rzeczy położyć. I teraz się okaże, że materac nie pasuje. <laughs> Ale by było. Nie, pasuje, pasuje. Tutaj trzeba włożyć te metale. Nie no, spoko jest. No to koniec na dziś. Wojan musi nagrywać film, więc ja tu trochę ogarnę i idziemy na lunch. Idziemy coś zjeść. Wojan nagrał film, dar w ogóle mordę tak mocno, że ja pierdzielę.
Siemano. Kolano!
I got you, bro! Got you!
Gotcha.
Nie, nie wydzierałeś się tak mocno, ale śmiesznie tam żartowałeś. Słyszałem, ktoś się tam gonił.
<laughs> Śmiesznie to się słyszy, nie?
<laughs>
Z drugiej osoby jakby.
No tak, śmiesznie, śmiesznie. Ale ja przy okazji ogarnąłem sobie swoje internety. Jedziemy teraz na lato zjeść, troszkę utknęliśmy w korku.
Na jesień.
<laughs> Dobry żart sytuacyjny. Wojan zawsze jest głodny, więc z Wojanem jest fajnie wychodzić na jedzenie, bo <laughs> zawsze jest głodny, więc nigdy nie odmówi wyjścia na jedzenie.
A masa nie rośnie. Nie wiem, jak to działa.
Tak, nie rośnie. Masz tasiemca może jakiegoś. Oby nie.
O nie, nie, nie. Iś, iś, iś.
Może idźmy do jakiejś włoskiej restauracji.
Italiano.
Italiano. Właśnie sobie dzisiaj z Wojtem gadaliśmy, bo zaplanowaliśmy sobie fajny wyjazd w przyszłym roku, ale nikt jeszcze nic o tym nie wie. Ale może w tym roku chyba już nie zdążymy pojechać, bo ty jesteś bardzo pracowity na Black Friday. Bluza Palion.
Palion Team!
Już niedostępna.
Ależ niestety nie. Wyczerpała się. Wyczerpały się zapasy.
Koreczek. Oj, koreczki. Koreczki. Wpadliśmy z Wojtkiem. Wojek deska serów. Ja zamówiłem carpaccio, ale wygląda przepięknie.
Cheese.
Smacznego. Czyli...
La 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 la, coś mi się z ostrością dzisiaj w ogóle... Ale mi się moje brwi dzisiaj podobają. Stój. Wiem, że muszę wam nagrać recenzję tej szafy. Wiem, pamiętam o tym. Przepraszam was za zwłokę, ale nie mam kiedy. Nie mam kiedy, jakoś tak wiecie co się zebrało. Powiedzcie mi koniecznie w komentarzach na dole, jak wykorzystaliście, oczywiście ci, którzy mają dzieci, swój bon turystyczny, bo został nam jeszcze <laughs> niewykorzystany i tak myślimy nad wyjazdem, ale kurczę, jakieś takie fajniejsze miejsca są tak drogie, że trzeba, wiecie, dopłacić drugie tyle, żeby zostać na weekend, czy tam nawet na jedną noc. I wiecie, plus koszt przejazdu i tak się zastanawiamy, plus jakieś tam miejsca oferują, że można sobie, wiecie, u nich spędzić, no nie wiem, jakieś parki rozrywki, parki, jakieś tam takie miejsca. Można sobie wymienić bon turystyczny właśnie na jakieś tam bilety. Dajcie znać, jak wykorzystaliście w tym roku bon turystyczny, czy wykorzystaliście, bo tylko do końca września, więc jestem ciekawa, czy u was, jak to u was wyglądało. Mała polecajka, słuchajcie. Byłam w Sinsayu i powróciły te oto lusterka. One są fantastyczne. Kosztują grosze. To akurat kosztuje 10 zł. Ja moje, które mam w biurze, też kupiłam za coś takiego, czy nawet za mniej na przecenie. Podlinkuję Wam, bo widziałam, że są też na stronie online. To jest tak świetna rzecz, bo te lusterka, zobaczcie, można je przechowywać przede wszystkim gdzieś na płasko, na przykład w waszym biureczku, w waszej toaletce. Można ze sobą zabrać w podróż, co jest super, gdzieś nawet w walizce i się nie połamie. No i to lusterko, słuchajcie, jest rozkładane, więc można sobie rozłożyć i robić makijaż właśnie w dowolnym miejscu, a nawet, mówię, mieć ze sobą gdzieś w O, zobaczcie. A nawet właśnie mieć gdzieś tam ze sobą w bagażu. Gdzie się nie rozłożycie, tam możecie robić make-up. Także genialne lusterko, leciutkie, nie będzie wam ciążyć podczas makijażu, to jest moja polecajka. Chyba będę już kończyć tego vloga. Co, rybka, przyszłaś do mnie? Bo rybka do mnie przyszła, będziemy się bawiły zaraz, fajnie. Mama tylko zmyje makijaż.
Albo oglądają.
Albo coś oglądały. Zmyję makijaż, słuchajcie, przebiorę się w dresy, w coś wygodniejszego. Poczekaj, rybko, już idę. Także kochani, uciekam. Dziękuję, że byliście w tym vlogu. Widzimy się jutro w kolejnym. Dziękuję, że jesteście. Dziękuję, że do nas przychodzicie codziennie, że wam się vlogi tak podobają. Dzisiaj może trochę bardziej nudno, nic takiego się super nie działo, ale czasem tak jest, czasem się coś dzieje, a czasem na luzie spędzamy czas. Także dajcie znać koniecznie o tym bonie. Widzimy się już jutro w kolejnym vlogu. Buziaki, pa pa.